Siema, tutaj Koza, to jest kanał Koza Stream. Witam Was w kolejnym odcinku kariery Victorią Köln. No i jak zapewne zauważyliście, nie jestem w jakimś szampańskim nastroju, no bo wszyscy wiecie, jak wyglądał wczorajszy odcinek. No jesteśmy w takim typowym momencie chyba wypalenia projektu, tego, że współpraca trenera i zawodników po pewnym czasie już nie wygląda tak, jak wyglądać powinna. Jesteśmy w tej Wiktorii już długi czas, to była długa droga. No i niestety wydaje mi się, że to jest smutne zakończenie tej pięknej przygody. No, nasz skład jest wyczerpany, dosłownie wyczerpany, a przed nami spotkanie z Bayernem Monachium. Oczywiście, chciałem powiedzieć, że przód nie będzie wyglądał tak źle, ale no to jest absurdalne, że zawodowy piłkarz Zirkzee w wieku lat 20 chyba 6 zagrawszy połowę spotkania wygląda w ten sposób. Połowę spotkania. On nie zagrał nawet całego wymiaru czasowego. No, to jest nauczka, że w tym roku będziemy musieli budować kadry niezwykle szerokie, ale z drugiej strony nawet budując te kadry niezwykle szerokie, no musimy zwrócić uwagę na to, że ci zawodnicy zaraz będą płakali, że nie grają, więc i tak źle, i tak niedobrze. Zastanawiam się, jak to zrobić, jak się tutaj ustawić do tego spotkania, kto powinien grać, a kto powinien odpocząć, bo potem za 2 dni gram z Hertą Berlin. No to wygląda na najbardziej optymalne zestawienie. No Milenkowicz prawie nam tutaj pada na twarz. No ale dobra, Vagnoman ma więcej trochę wytrzymałości. Najgorsze jest to, że tak naprawdę to my nie mamy kogo tutaj wpuścić z zawodników wartościowych. No i gramy z Bayernem Monachium. Bayernem, który zakładam, że jest w gazie na czele i w ogóle nawet w lusterku nie widzi rywali. No nie jest aż tak komfortowo, no ale gramy, słuchajcie, to jest po prostu... Jak już nie idzie, to nie idzie. Teraz Bayern, a potem druga Hertha przed nami, nie? Oj, to będzie naprawdę ciężkie spotkanie. Jeszcze oni mają wszystkich wypoczętych. Dobra, szybka symulacja, bo ja naprawdę wiem, że tu nie mamy... No, nie było do wyratowania, to nie oddaliśmy strzału. No jakby moi zawodnicy po prostu powinni pójść wszyscy na intensywną terapię, a nie na mecz, no. Patrząc na to, jak to wygląda. Tutaj plan tygodnia, nie macie dnia wolnego, chłopaki, wszyscy siedzicie w basenie z lodem, nie? Jakby absolutnie. I tu przed meczem z Hoffenheim będzie tak samo. I tu dostaniecie dopiero wolne. I tu dostaniecie regenerację. I będziecie mieli po prostu dwa treningi, regeneracja i wolna. Potem gram z Lipskiem, nie? No jakby wszystko, co złe, ułożyło nam się teraz w kalendarzu. No jest tragedia, po prostu jest tragedia. No ale zobaczmy, może nam się uda przetrwać berlińską nawałnicę.
Okafor jest już w lepszym stanie. Fein może zagrać w tym spotkaniu. Może pokazać się Christensen. Z lewej strony no Vagnoman nie może, ale jest Morey, więc zagramy po prostu w ten sposób. Bella Ketchup zmieni się z Kwasim, bo myślę, że jego morale mogą leżeć naprawdę przez to, jaki on oklep dostaje teraz co chwila. Wirtz oczywiście w tym spotkaniu także wystąpi, no i on zmieni się z Carrasco. Tak więc w ten sposób będzie wyglądał nasz skład, chyba że Carrasco może zagrać na szpicy, ale jest tak samo słabej dyspozycji. Tak więc powiem szczerze, jest to pierwsza kariera, w której jestem tak bezradny momentami, bo łapię się wszystkiego, próbuję wszystkiego i to nie działa. I to gdybyśmy my widzieli, co nie działa, a po prostu czasami wychodzimy na te spotkania i nasi zawodnicy stwierdzają, że zamiast grać, będą podawali piłkę do rywala. Nie no, zobaczmy to spotkanie, aczkolwiek z Hertą gra nam się zawsze tak ciężko. No to są spotkania po prostu tragiczne dla nas. Edward, Jovic, Cunha, Palacios. No robią transfery niebywałe. No my staramy się trzymać też tego realizmu transferowego, przez co troszeczkę zbieramy oklep. No i może po prostu w FIFA 21, grając na takich ustawieniach, na jakich ja gram, to takie bezpośrednie awanse, jakie robiliśmy w zeszłych FIFach i były one bezproblemowe, będą niemożliwe. Może tak jest. Jak na razie zaczynamy nieźle. Okafor strzela bardzo szybko. Ja chcę tylko zobaczyć... A, no bo tu Fein będzie grał na dziesiątce. No dobra, ale i tak teraz przejdziemy sobie już na... Albo przytrzymajmy ich jeszcze chwilę i zaraz przejdziemy na defensywny najwyżej. No zobaczymy, słuchajcie, to nie jest sezon, który ja spisuję na straty, bo Ligę Europy jesteśmy w stanie jeszcze wywalczyć w tym roku. To nie jest też tak. A teraz Wirtz, ależ to była ładna akcja i Wirtz poprzekładał sobie rywala bez problemu. No i po 10 minutach tak naprawdę, no nie powiem, że Hertha może wracać do domu, bo to jest tylko 2-0, ale no sami widzicie, jak to wygląda. Jedziemy znowuż z kolejną akcją. Zagraj jeszcze do Weigla, no teraz to za późno. No dobra, tak więc słuchajcie, wydaje mi się, że teraz przejdziemy sobie na defensywny. Damy szansę naszym zawodnikom też złapać trochę oddechu, bo jednak to granie na ofensywnym jest mega eksploatujące, ale cofnęliśmy się o pół kroku i Hertha już to wykorzystała. No teraz to jest taki zespół, że tutaj naprawdę no nie jest łatwo z nimi grać. No zobaczcie, no ten skład naprawdę na każdej pozycji wygląda mega dobrze i to jest zespół, który nie tylko w Bundeslidze powinien sobie radzić, ale także widzę w nich kandydatów do, oczywiście nie wygrywania, ale do bycia problematycznymi bardzo dla innych zespołów, także w Lidze Mistrzów, no bo zwyczajnie wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Okej, zobaczmy. Kolejna nasza akcja. Weigl prowadzi piłę do, o Boże, jak on się nazywa? Do Okafora. Na spokojnie, no tutaj ewidentnie nastawieni jesteśmy na posiadanie, a Koszta Bardzo mnie drażni, że w tych symulacjach nie ma strzałów z dystansu. Już tam abstrahując od tego, że w ogóle zawodnicy niechętni są do tego, żeby uderzać, to nie ma w ogóle, nie było chyba ani jednego strzału z dystansu od początku tych symulacji. Tak więc bardzo jestem ciekawy, czy ten system zmieni się już od 4 grudnia, kiedy będzie ta wersja Next Genowa. No ustąpiliśmy im pola i jest dramat. Więc zastanawiam się, czy przy tej wersji Next Genowej okaże się, że na przykład te symulacje będą miały dużo więcej wariantów, jakby rozwiązań, akcji i tak dalej. No zobaczymy. Jestem naprawdę bardzo zaintrygowany tym, jak to będzie. Nie mogę się doczekać poprzeczka albo słupek Weigla. Nie mogę się tego absolutnie doczekać i no i liczę na to, że to będzie naprawdę bardzo orzeźwiające znowu, że będzie po prostu fajnie i że taka nowa kariera, którą już mam w głowie, którą wiem, kim będziemy grali, będzie ciekawa. Wydaje mi się, że wybiorę bardzo fajny zespół. Wydaje mi się, że to będzie naprawdę... Okej, chciałem strzał z dystansu, to mam. Pierwszy w historii chyba. Chyba że tam główką Edward to przedłużył. Nie wiem, dobra, zróbmy zmianę, bo już ten mecz tracimy, tak to wygląda troszeczkę. Wirtz przejdzie na dyszkę. Czy mamy kogoś, kogo możemy jeszcze wpuścić? No możemy wpuścić Paika, więc on wejdzie za Wendlina. No i w ten sposób będziemy sobie grali. No więcej zmian zrobić tak naprawdę nie możemy, bo nie ma trochę kogo. A Koszta do Feina. Fein ładnie teraz wyszliśmy spod tego, może nie pressingu, ale mogło się to źle skończyć. Ale źle to się skończył nasz atak, no bo naprawdę rozwiązaliśmy to tragicznie. No i zobaczcie, wygrywaliśmy z taką Hertą. Ja nie wiem, czy ja już jeszcze powinienem ich cisnąć do końca, czy nie, bo jakby normalnie ja jestem zwolennikiem tego, żeby z rywalami wycierać podłogę, ale niestety widząc to, jak się ci zawodnicy męczą i troszkę nie mamy na to wpływu, to jakby w głowie mam to, że zaraz gramy z Hoffenheimem, jeżeli ja będę grał cały mecz wysoko, no to tam nikt nie będzie w stanie wyjść na mecz, bo Zirkzee chyba od oglądania spotkania samego się męczy w telewizji. Więc no to jest naprawdę problematyczna sprawa. Zobaczmy teraz, czy uda nam się coś tutaj zrobić. Jeżeli nie będziemy strzelać, to nie wygramy tego meczu i w ogóle ta piłka też nie chce wyjść. To jest coś do naprawienia w tych symulacjach, że ta piłka w ogóle nie chce opuścić placu gry. To jest naprawdę problematyczne. Dobra, wejdzie sobie Luke Mason, żeby chociaż trochę Christensena oszczędzić. No i zobaczymy, jak to już teraz tak naprawdę mogę odłożyć pada, bo na nic... Czemu? Czemu wy byliście na zrównoważonym? Jestem przekonany, że klikałem do ofensywnego, no. O, Olszowski, może pozbawi nas piłki? No niestety nie. No dobra, ale teraz jesteśmy na tym ofensywnym, więc mam nadzieję, że będzie to dobrze działało. I zresztą wydaje mi się, że w menu tak samo byliśmy na... Dobra, po meczu. Wydawało mi się, że w menu także byliśmy na ofensywnym. No tak czy siak, to teraz możemy sobie ten meczek skończyć w ten sposób. Przejść do wyniku.
No i przyjąć kolejną porażkę na twarz. Bo zwyczajnie tak to wygląda, <laughs> że nie wygląda to dobrze. No, że nie wygląda to dobrze. I powiem szczerze, w obliczu tego wszystkiego i tego, jak ten projekt się prezentuje, ja bardzo chętnie przejrzę tę zakładkę, żeby na koniec tej kariery i tego świata poszukać nowego klubu. Wygląda to ciekawie, jednak nie ukrywam, że do Anglii nie chcę iść. Z jednego prostego powodu, kolejna kariera, taki drobny spoiler, odbędzie się na Wyspach. Ale nie będę ukrywał, że dostawaliśmy wiele propozycji pracy i je odrzucałem, a teraz sam chętnie poszukałbym nowego pracodawcy, bo mam wrażenie, że tutaj osiągnęliśmy już maksimum z tym zespołem i że więcej zwyczajnie się nie da, że teraz trzeba by było jakby tę karierę nie że zaczynać od zera, ale po prostu inwestycja czasu byłaby przeogromna, bo tutaj z 3 sezony trzeba by to było wszystko stabilizować, żeby zbudować budżet i jakby skład działający zupełnie, jakby całą strukturę działającą zupełnie inaczej. No nic, no musisz grać tutaj, co ci mam powiedzieć, no bo nikt nie jest na tyle wypoczęty, a koszta. Jesteś kapitanem, liczymy na to, że dasz tutaj swoje zdrowie na szali i tyle, no na nic innego liczyć nie możemy. I tak to, co osiągnęliśmy z tą Wiktorią Köln, czemu mamy koszulki Barcelony? Tego nie wiem. I tak to, co osiągnęliśmy z Wiktorią Köln, uważam, że jest dużym sukcesem, bo sezon w sezon awansowaliśmy, dostaliśmy się do Ligi Europy. Teraz udaje się wygrać z Hoffenheimem, no to już w ogóle. Ale jak widzicie, ja już jestem naprawdę aż fizycznie zmęczony tą karierą, no bo jednak trwało ona najdłużej chyba w historii ze wszystkich karier, tak więc nie ukrywam, że no ponieważ chciałbym, żeby w tym świecie pozostać do poniedziałku, to bardzo możliwe, że zaraz zmienimy pracę, bo wydaje się, że to może być naprawdę ciekawa opcja, dlatego też teraz dosyć regularnie będę patrzył właśnie na zakładkę oferty pracy, bo są ciekawe, bo są naprawdę one ciekawe. I wydaje mi się, że właśnie zmieniamy klub, słuchajcie. Wydaje mi się, że właśnie zmieniamy klub. Mamy propozycję z AS Romy, czwartej. Mamy propozycję z... No Juventus nas nie interesuje. Napoli piąte, Lazio szóste i ósma Atalanta. I powiem szczerze, że do takiej Atalanty taki trener jak my, czyli wiecie, budujący cały zespół i dbający o taki ogólny rozwój, no taki zespół naprawdę, naprawdę by pasował, choć nie ukrywam, no że ja mam ogromną słabość do Napoli i bardzo lubię ten klub. Uwielbiam Neapol. Więc zastanawiam się, czy ich nie wybrać, ale wydaje mi się, że Napoli Napoli jest klubem średnim do nowej kariery. Wyobrażam sobie nową karierę Atalantą. Nie wyobrażam sobie nowej kariery Napoli, ponieważ to jest klub za dobry. Ale tutaj ewidentnie tak dobry nie jest. Tak więc wysyłamy właśnie podanie o pracę. No i zobaczymy, czy zostanie ono przyjęte i czy zostanie ono pozytywnie rozpatrzone. Jestem naprawdę ciekawy. Prognozy nie są obiecujące. No ale wydaje mi się, że po prostu tu jest potrzebny jakby nowa miotła, ja potrzebuję nowego wyzwania, jakby wszyscy chyba tego potrzebują, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Trochę nas martwi, że zawalamy nas... Dziękuję, że mi to powiedziałeś, no też się martwię, no ale co ci mama koszta powiedzieć? Też nie jestem entuzjastą tego, co się tutaj dzieje, tak więc czekamy na odpowiedź z Neapolu przed meczem z Lipskiem. I Napoli nas chce. Ja chcę Neapolu. Tak więc lecimy do Włoch. Lecimy do Włoch i naprawdę bardzo mnie to cieszy. I uważam, że to nie jest tak, że ja teraz, wiecie, porzucam okręt i tak dalej, bo zostawiamy klub z genialnymi zawodnikami, z wielkim budżetem jakby w tych zawodnikach, w pozycji bezpiecznej w lidze, więc wydaje mi się, że to naprawdę nie jest zła opcja. A w UEFA Champions League gramy z Bayernem Monachium. Jezus Maria, oni mnie prześladują. No nic, ale słuchajcie, nowy klub, nowe wyzwanie i już teraz się czuję żywszy. Zobaczmy więc, kim my dysponujemy tak naprawdę w tym naszym Neapolu. To jest najważniejsze. No bo jakiś powód tych nie najlepszych wyników być musi. Jeśli chodzi o bramkarzy, mamy Ospinę i Goliniego, który Golini jest oczywiście nowym nabytkiem, Ospina kończy karierę po tym sezonie. Lewego obrońcy nominalnego nie mamy. W środku obrony jest Tapsoba, wielki talent z Burkina Faso, Jeremina, 30-letni Kolumbijczyk, Koca, a w zasadzie Nicolas Koza? Nie wiem, jak się czyta po francusku, musicie mi wybaczyć. Jest Eric Garcia, proszę bardzo. Dalej młody Gabriel Azevedo Lima. No i prawy obrońca, który tak naprawdę do końca prawym obrońcą takim typowym nie jest, czyli Giovanni Di Lorenzo, Santiago Arias, także prawy obrońca, Mazraoui, prawy obrońca mogący grać w środku pomocy. Jest Heinrichs, który no zakładam, że będzie naszym lewym obrońcą, przynajmniej na razie. Plus Vrsaljko, plus Carvajal. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu prawych obrońców. Mordeczki, to się nie może udać, no. No, moi amici sportivi to się nie może udać. Dobrze, kogo my tutaj mamy dalej? Baptiste Santa Maria. No Santa Maria to rzeczywiście ja się patrzę na ten klub i mówię sobie. Suslowa mamy, słowackiego zawodnika z wielkim potencjałem. No Słowaka z Napoli sprzedać nie można. Za to Munioza sprzedać raczej możemy. Jest Lobotka.
Więc tu jest potrzebna zmiana pokoleniowa w tym klubie, bo tak jak ogólnie nie ma najgorszych zawodników, o, jest Gabriel Martinelli, mój kochany, tak nie wygląda to dobrze. No nie wygląda to dobrze, no zagospodarowane te pozycje są tragiczne. Jest tutaj Eden Hazard, ciekawe, Adli na ataku, okej, Poli, Tutino, bardzo dziwny klub, bardzo dziwny klub, ale czy my spodziewaliśmy się czegoś normalnego pod Wezywiuszem? No raczej nie. Przede wszystkim to, co jest istotne, Napoli, wydaje mi się, że powinniśmy tutaj grać tak jak gra w rzeczywistości Napoli, czyli przejdziemy sobie na system 4-3-3, tylko ofensywny, bo do tej pory był defensywny, bo chciałbym tutaj jak najbardziej wyeksponować Phila Fodena, no, który sami widzicie, że no, jest absolutnie chyba najbardziej topowym zawodnikiem tutaj. Z lewej strony, wbrew sentymentom, no Insigne raczej nie będzie grał w podstawowym składzie. Chcemy, żeby on zakończył karierę w Neapolu i tak dalej, ale tutaj raczej będziemy jego używali jako jokera. Martinelli. Dalej z prawej strony grać normalnie będziemy, no właśnie, kim? To jest dobre pytanie. Albo Lorenzo Insigne, który się nie nadaje za bardzo do tego, bo mamy dwóch tak naprawdę identycznych piłkarzy, Lorenzo Insigne i Edena Hazarda. Który gdzie jest? Czy ja jestem, czekajcie, jestem ślepy, czy... Czy ja w klubie... Jest, tutaj jest Hazard, Boże święty. No Eden Hazard też się nie nadaje, bo jakby... Znaczy, no teoretycznie tu może grać, ale ogólnie Eden Hazard no jest zawodnikiem, który zejście do prawej nogi, uderzenie, ścięcie i tak dalej. Jakby tutaj absolutnie nie mówię, że to jest złe, no ale po prostu taki jest jego styl gry i Lorenzo Insigne gra identycznie, więc no to jest duży problem. Tutino teoretycznie może grać na skrzydle, więc bardzo możliwe, że to wykorzystamy. No i na ataku ja widzę jednak tego Adliego, no skoro już go mamy, to czemu by go tutaj nie wykorzystywać? Tak więc kontynuuję edytowanie. Moja linia obrony będzie wyglądała tak, że będziemy tutaj mieli na pewno Tapsobę, co do tego w ogóle nie mam wątpliwości. Z prawej strony, no przynajmniej na razie wydaje się, że najlepszą opcją byłby Carvajal, ale tak naprawdę widząc to, kogo tutaj, ile on tempa ma, to ta prawa strona defensywy nie wygląda dobrze, tak więc słuchajcie, no jako nowy menadżer mam tutaj przyjść i zrobić wielkie porządki, tak więc skoro mam zrobić wielkie porządki, to je zrobię i uwierzcie mi na słowo, że będą one wielkie. Eric Garcia zostaje, ale Carvajal... A, bo on pewnie kończy karierę, prawda? Chyba że nie, chyba że jest niedawno w klubie. Po coście wy kupili? Dobra, jest Mazraoui, który wygląda super, jego się nie pozbędę. Giovanni Di Lorenzo też nie chcę się pozbywać, bo chciałbym, żeby był ktoś jednak, kto już w tym klubie jest od długiego czasu i on w tym klubie jakby tutaj jest od długiego czasu. Jednak 33-letni Sieme Vrsaljko jest gościem, którego pozbyć się wręcz wypada. Santiago Arias tak samo jest zawodnikiem, który może poszukać sobie nowego klubu po tym sezonie.
Suslow zostanie, Santa Maria zostanie, Munoz nie zostanie, Lobotka zostanie, bo on w tym klubie już jest długi czas, jakby myśląc kategoriami tej kategorii. Elmas zostanie, Gołowin zostanie, Foden zostanie, Eden Hazard nie zostanie, przykro mi. Gabriel Martinelli zostanie, Cordoba zostanie, nie, nie zostanie Cordoba, bo będziemy mieli... Chociaż nie, dobra, zostanie Cordoba, bo Insigne już nie liczę jako zawodnika tak naprawdę. Wiem, że to strasznie brzmi, ale wiecie, co mi chodzi. Na liście transferowej jest Bifulco, więc on tutaj zostanie. Arezo nie wygląda wystarczająco dobrze, jego jesteśmy gotowi oddać. Adli, chłopie, ty masz zostać prawym skrzydłowym jak najszybciej się da, dobrze? Możesz to dla mnie zrobić, mordo? Bo potrzebujemy prawego skrzydłowego. 6 tygodni. Adli nie może, ale w sumie ten Hiszpan może pewnie, Cordoba. Jesteś to w stanie dla mnie zrobić, żeby zmienić pozycję? Będę naprawdę zobowiązany, jeżeli został naszym prawym skrzydłowym. Co ty na to? 2 tygodnie, dobrze, super. Więc robimy sobie nowego prawego skrzydłowego z Hiszpana. Insigne, ty już jesteś na liście transferowej. Poli na listę transferową, sorry. Tutino zostaje, Adli zostaje, ale tu są wielkie braki w tym zespole. I powiem szczerze, bardzo mi się podoba to, że tu trafiliśmy, bo niby jest dużo zawodników, ale tak naprawdę będzie naprawdę ciężko. Ale będzie tutaj serio ciężko, żeby w tym zespole coś transferowo wyprostować w krótkim czasie, a mamy tu krótki czas, no bo do poniedziałku tu będziemy. <laughs> Więc wydaje się, że to jest spoko. Ekspozycja marki nie ma, rozwój młodzieży nie ma, finanse nie ma, czyli mamy tutaj po prostu tych zawodników, których mamy, poustawiać tak, żeby coś wygrali. To może być problem i w ciągu 2 sezonów mamy zrobić to, co ma zrobić każdy trener Napoli, czyli wygrać. Wygrać trofeum, które zdobyli oni ostatnimi czasy za czasów świętej pamięci Diego Armando Maradony. Dobra, gramy teraz z Fiorentiną. W ogóle ciekawe, że oni nas wzięli, bo są na trzecim miejscu w tabeli jednak. Ale dobra, no wzięli nas, to nas wzięli. I z Fiorentiną zagramy składem no gorszym niż tym, który wyjdziemy na mecz z Bayernem Monachium. Tak więc zagra Hazard na napadzie. Chyba że mogę zagrać tutaj Insigne. I chyba zagramy sobie tu Insigne. Nie, nie możemy zagrać tu Insigne. Absolutnie. No to młody Arezo dostanie szansę. Z lewej strony zobaczymy Lorenzo Insigne. Z prawej strony zobaczymy... No to będzie doświadczony atak, ponieważ z prawej strony zagra rzeczony wcześniej Eden Hazard. Bo chcę, żeby on się tutaj... Nie, musi być Cordoba, bo jak ja chcę, żeby on dobrze grał w piłkę, to on musi tutaj się zacząć ogrywać, bo on ma -2, więc jest niewykorzystywany. Golini na bramkę, absolutnie. W tym meczu zagra sobie Garcia. Tapsoba w kolejnym będzie tutaj istotny. I tutaj chciałbym, żeby zagrał ten Koza, ponieważ... Czy Koca czytany po włosku, ponieważ tu zobaczymy sobie normalnie Heinrichsa podczas kolejnego spotkania. W tym spotkaniu Carvajal, Gołowin w środku pola nie. Tu zagramy tymi, którzy są bardziej włoscy, nazwijmy to, czyli Lobotka, który już tę ligę tutaj zna, i Elmas, ponieważ na Bayern będziemy musieli wymyśleć coś zupełnie nowego. Tak więc mecz z Fiorentiną zagramy sobie jako szybką symulację. Zobaczymy, jak ona zadziała i mam nadzieję, że zadziała dobrze, ale może też porozmawiajmy z zawodnikami, bo to by było słabe trochę, jeżeli bez słowa bym powiedział tym, którzy są odstawieni, tak jak Mazraoui, będą ważniejsze mecze, bo będą. Dobrze się zgadzamy, dobrze się zgadzamy. Lepiej ci będzie gdzie indziej, bierzmy się do pracy, mina. Tak więc w ten sposób rozmawiamy z naszymi zawodnikami. No i zobaczmy mecz z Fiorentiną, jak to będzie wyglądało. Szybka symulacja. Panowie, liczę na to, że się z nimi rozprawimy. Dziękuję bardzo. Efekt nowej miotły, a może po prostu geniusz taktyczny. Tego się nie dowiemy już nigdy. Natomiast o tym, jak będzie wyglądała nasza przygoda w Napoli, dowiemy się, a w zasadzie wy się dowiecie już jutro, bo ja zaraz nagrywam kolejny odcinek, no bo oczywiście szykuję się do live'a charytatywnego. No słuchajcie, no mam nadzieję, że wam się podobało i że mój wybór was cieszy. Wydaje mi się, że był to wybór dobry. Troszeczkę tak jak Rangnick miał przejść do, o Jezus, do Milanu. To był Rangnick, prawda? Tak tutaj ja przechodzę do Napoli. No i zobaczymy, czy uda nam się je przebudować w ciągu najbliższych paru dni. Tak więc będzie taka mini speed kariera w tym świecie, bo potem ruszamy z Anglią i z next genową karierą. Ale na to jeszcze przyjdzie czas.